Moi drodzy, temat prosty. Jak w warunkach skrajnej suszy, na którą cierpi obecnie Polska, dbać o jakość ziarna? Jak i czym zastąpić saletrę na kłos? Jak mamy to robić? Czy w ogóle jest jakiś sposób, który już jest sprawdzony? Czy można mieć parametry w warunkach skrajnej suszy? Czy to się nam opłaca? I jeżeli już się zdecydujemy na pomysły alternatywne, to jak to zrobić, żeby przy okazji nie wydrenować sobie portfela oraz nie skasować swoich plantacji? O tym wszystkim będzie w najbliższą niedzielę na hektar wiedzy kropka p l, gdzie opowiem Wam o pewnych alternatywach już sprawdzonych z Wami, z rolnikami, które się sprawdzają, które są bezpieczne i które są alternatywą na trudne warunki pogodowe dla tych, u których po prostu w tym roku nie chce padać. Dzisiaj chciałem poruszyć raz jeden inny temat niż polityczno-gospodarczy, bo podobnie jak Wy, mam tego potąd. Głowa boli, zwłaszcza że i tak możemy coś zdziałać tylko razem, nigdy w pojedynkę. Moi drodzy, w tym tygodniu w Polsce skończył się COVID. Oficjalnie już pandemia upadła, ludzkość wygrała. Nie wiem, jakim cudem to się stało, ale się stało. Czego sobie i Wam gratuluję. Mam nadzieję, że każdy z nas się do tego przyłożył. Mam nadzieję, że życie każdego z nas w coraz większym stopniu wróci do normy. Oczywiście nie wiem, czy możemy wrócić do normy tej sprzed kowida, bo mamy teraz nową normę, o czym doskonale wiecie, no ale mamy co mamy. A na wolną chwilę zapraszam Was na hektar wiedzy kropka p l. Jako twórca pierwszego w Polsce i na dzień dzisiejszy prawdopodobnie jedynego w stu procentach niezależnego portalu z wiedzą rolniczą, bez zachodnich korporacji, bez zachodniego kapitału, nie jest łatwo, ale udało się. Jest nas coraz więcej. Dzisiaj są nas już tysiące. Zapraszam Was na portal tworzony z pasją, tworzony z zamiłowania dla rolników, dla ludzi, którzy zajmują się rolnictwem, z wiedzą, z doświadczeniem, z poradami. hektar wiedzy kropka p l. Nowa norma, cóż, hmm, nie mamy choroby, mamy inny strach. Doskonale wiecie, nie ma przypadków. Dla mnie pocieszające jest to, że nie wiem, jak długo to potrwa, ale do normy wraca wiele wydarzeń. Do normy między innymi wracają również spotkania rolnicze, targi, wystawy, co zawsze uważałem, że kontakty i relacje międzyludzkie są najważniejsze, bo wszystkiego zdalnie zrobić się nie da. Wy też do mnie wielokrotnie powtarzaliście na spotkaniach, między innymi na jakichś tam targach i, i szkoleniach, że na żywo to jednak jestem inny. Niektórzy rolnicy się śmiali, że na żywo jestem starszy. Nie wiem, filtrów na twarz nie stosuję elektronicznych, kremów nie używam, ale być może nie jestem fotogeniczny albo jestem, to już Wam ocenić. Moi drodzy, W tym roku wróciły dość mocno do normalnego życia wszelakie wydarzenia, wszelakie imprezy o, o tematyce dnipola, targi, e, takie czy inne. Nie wiem, czy to przypadek, ale wreszcie doczekałem się, że na naszym terenie, tu na Mazowszu, mamy w tym roku Krajowe Dni Pola. Poświętne dwa tysiące dwudziesty drugi. Niebawem powiem wam więcej szczegółów. Mam to szczęście i tą okazję, że będę tam oficjalnie, będę tam publicznie jako Hektar Wiedzy, na co was już dzisiaj zapraszam. Zobaczymy się, będzie wreszcie okazja porozmawiać. Korzystajmy z tego, bo nie wiemy, jak długo to potrwa. Nie wiemy, jak długo potrwa aspekt dotyczący tego, że wróciła nam wolność, wróciła nam normalność. Może trochę nowa, ale mamy tą normalność. Dzisiaj nie chciałbym brzmieć jak foliarz, bo jest takie fajne słowo foliarze, płaskoziemcy, gdyż z jednej strony takich ludzi się atakuje, a z drugiej strony, jak to powiedział ostatnio jeden z bardzo mądrych ekonomistów, którego nazwiska nie chcę jeszcze wymieniać, o dziwo żyjemy w kraju, w którym najwięcej racji mają wariaci i foliarze. I tutaj jest w tym dużo prawdy. Kochani, korzystajmy z tego, że COVID się skończył. Nie dawajmy się wkręcić następnych raz, bo nie oszukujmy się, chyba tylko wariat wierzy w to, że nie będziemy mieć powtórki z historii. Wiemy jedno, wyciągnijmy wnioski z tego, co było, korzystajmy z tego, że możemy się spotykać. Ja też chętnie z wami się spotkam i porozmawiam, właśnie między innymi na Krajowych Dniach Pola. Chciałbym, żebyśmy, ile damy rady, zapamiętali tą lekcję, która trwała dwa lata, żebyśmy wszyscy wyciągnęli z niej wnioski, żebyśmy sobie pozapisywali, jak nie będziemy pamiętać, jak mamy problem z pamięcią, że jak się kiedyś, nie daj Boże, powtórzy i daj Boże, żebym był złym prorokiem, to żebyśmy nie dali sobie wkręcić tego wszystkiego od nowa. Bo co było prawdą w pandemii, to było świadoma grupa ludzi w Polsce, nie wiem ile nas jest, doskonale wie, gdzie kończyła się prawda, zaczynała się fikcja, zaczynał się Matrix. Dla mnie fakt jest jeden. Mogło to wyglądać zupełnie inaczej i wyglądało inaczej. Wielu bliskich z nami już nie ma. Wiele rzeczy do normy nie wróciło i być może nie wróci. Między innymi służba zdrowia. Chciałbym, żebyśmy zapamiętali tą lekcję, żebyśmy drugi raz nie musieli jej przechodzić, czego przede wszystkim wam, a także swoim dzieciom, swojej rodzinie, sobie też życzę. Kochani, walczmy o swoje. Moi drodzy, pytaliście mnie kiedyś, kiedy to będzie, kiedy można będzie to kupić. Pamiętacie, jak wam pokazałem to? Bidon? No to już jest. Można go kupić w tej samej zakładce, co się przedłuża portal. Wybaczcie, że to tyle trwało, ale szukałem czegoś porządnego. Dobrze wiecie, że czapki, te, które mam na głowie, one się sprawdziły.
Opinie wasze są takie, że te czapki są dobrej jakości, nikomu się nic nie popsuło, nie odleciało. Ja bardzo chciałem, żeby to było właśnie zrobione jak najlepiej, bo nienawidzę sam dziadostwa i sam staram się zawsze wam polecać wszystko tylko w to, co wierzę, bądź tak naprawdę to, czego jestem pewien, że zadziała z takich czy innych powodów. Bidon jak bidon, co jest ważne, że zrobiłem laserowe wypalenie. Dlaczego? Dlatego, że wkurza mnie to, jak robi się dziadostwo, robi się różnego typu laminacje, nadruki, to wszystko jest kaszana. Zobaczcie, nie wiem, czy widać z boku, ten bidon już noszę dwa miesiące prawie, bo to był testowany sprzęt. Zobaczyć, czy to nie odleci, czy to nie to. Tak naprawdę laserowy grawer jest drogi, okej, ale przynajmniej wiem, że nie odleci, że wam się to wszystko nie pokitosi, że wygląda to nieźle. Pamiętajcie też o tym, że, przypomnę, każde z, każda złotówka, każdy zeta, który zostanie z tego bidonu, to wszystko idzie na rozwój portalu, który wspólnie tworzymy. Zatem jeżeli chcecie wesprzeć portal, ale i chcecie mieć taki kubek po prostu do tej kawy, czy na pole, czy nie tylko, to powiem wprost. Tam, gdzie zawsze, zerknijcie, jak macie pytania, to piszcie. Nie chcę tu rozpowiadać i reklamować kubka, ale chcieliście, żeby były jakieś gadżety. Mogę powiedzieć tylko tyle, jakością ten kubek jest jak czapka. Nie zawiedziecie się, przepraszam, nie zawiedziecie się, po prostu tak jak powiedziałem, albo coś porządnego, albo nic. I dlatego to nie kosztuje dwadzieścia zeta, bo jakbym wam powiedział, ile kosztuje same wypalenie laserowe znaku, to jest więcej niż te właśnie dwadzieścia zeta. Widzimy się w niedzielę na hektar wiedzy kropka p l. Kłaniam się nisko. Do zobaczenia.